Powiemy o Dniu Sołtysa, o wiecu Solidarności z Ukrainą i o przetargu na boisko w Sypniewie, ale nasz program rozpoczniemy od zakończenia przebudowy ulicy Szlaku Bursztynowego w Więcborku.
Wcześniej niczego tutaj nie było oprócz drogi gruntowej.
Justyna Janik, witam w telewizji regionalnej Krajna T V i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń marca w gminie Więcbork. Kosztowała trzy miliony złotych i choć została oddana do użytku z małym poślizgiem, najważniejsze, że została wykonana bez zastrzeżeń. Chodzi o ulicę Szlaku Bursztynowego w Więcborku, której przebudowa zakończyła się kilka tygodni temu, a która w połowie została sfinansowana z Funduszu Dróg Samorządowych. Jak pewnie wszyscy pamiętają, wcześniej droga w ogóle nie była utwardzona. Teraz już w niczym nie przypomina tej sprzed kilku miesięcy.
Można powiedzieć, że wcześniej niczego tutaj nie było oprócz drogi gruntowej. W tej chwili została wybudowana część jezdna. Jest to droga zbiorcza, także o zupełnie innych parametrach niż pozostałe drogi, które są projektowane na tym osiedlu. Droga jezdna jest ciąg pieszo-rowerowy, jest osobno ciąg również dla pieszych. Zostało wybudowane cała ta infrastruktura właśnie w ciągu ulicy Szlaku Bursztynowego wraz z połączeniem z ulicą Pomorską. To jest też bardzo ważny temat tej inwestycji. Zostały wyniesione skrzyżowania, skrzyżowania, które były wybudowane, zostały ze względu bezpieczeństwa właśnie wyniesione. Są również wyniesione przejścia dla pieszych, e, oczywiście odpowiednio oznakowane i taką nowością na tej inwestycji, dotychczas tego nie stosowaliśmy, ale są zastosowane tak zwane aktywne znaki e, informujące użytkowników ruchu, czyli mówię o kierowcach e, samochodów, że jeżeli zbliża się pieszy do właśnie przejścia, znajduje się na tym przejściu, to znak właśnie mruga światłem i informuje o tym właśnie kierowcę.
Panie burmistrzu, to jest droga zbiorcza bardzo ważna dla całego osiedla, nie tylko dla mieszkańców tej ulicy.
Tak, zgadza się. Jest to element, który był planowany przez nas od wielu lat i ta inwestycja, gdzie nie widać tego oczywiście, bo wybudowana została również bardzo duża kanalizacja deszczowa, która umożliwi nam docelowo spięcie ulicy Krzywoustego i Łokietka, które były realizowane w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym roku, nie zostały dokończone z tego względu, że tamta część została wybudowana i spięta kanalizacja de- deszczowa do tak zwanej zlewni w kierunku ulicy Gdańskiej, a w tej chwili będziemy mogli zrealizować i dokończyć te inwestycje, ponieważ powstaje, powstała kanalizacja deszczowa, która odprowadza deszczówkę w sposób grawitacyjny w kierunku ulicy Wojska Polskiego. Dla, dlatego był to bardzo ważny element dla nas, ale również mieszkańców tych ulic, o których wspominałem, ponieważ daje to zielone światło na realizację kolejnych inwestycji na tym osiedlu.
jedenastego marca przypada w Polsce Dzień Sołtysa i był on także, jak co roku, świętowany w gminie Więcbork. Były podziękowania, gadżety i występy artystyczne, a zgodnie z wcześniejszymi obietnicami sołtysi na ostatniej sesji otrzymali także podwyżkę swoich diet.
W tym wyjątkowym dniu chcemy w sposób szczególny Wam bardzo serdecznie, szanowne panie i panowie sołtysowie, podziękować za Waszą pracę, za Wasze zaangażowanie, za, za to, co robicie na terenie Waszych sołectw. Gdyby nie Wasze zaangażowanie i chęć niesienia pomocy innym, na pewno te sołectwa nie wyglądałyby tak, jak wyglądają, na pewno nie funkcjonowałyby tak dobrze, jak funkcjonują. Ale to, co kluczowe, to przede wszystkim to, że współpracujemy i jesteście niejako moją prawą ręką, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję.
Chciałbym w imieniu sołtysek, sołtysów gminy Więcbork podziękować przede wszystkim pani Magdzie Starzeckiej. I proszę o brawa. Tak jak ona dba o nas sołtysów, to naprawdę chwała jej za to. Panu burmistrzowi oczywiście, zastępcy burmistrza, pani przewodniczącej rady, panu Tomkowi Fifielskiemu, bo bym nie mogę o nim zapomnieć. Naprawdę, yy, brawa, brawa, to ta za brawa, głośniej, tak. Bo naprawdę współpraca sołtysek, sołtysów w gminie Więcbork jest bardzo, bardzo fajna. Ja uważam, że burmistrz naprawdę dba o sołtysów. No taka jest prawda, bo tu słyszałem, że yy, nie gnębi nas przede wszystkim. A my robimy wszystko to, co możemy dla naszych sołectw, żeby było ok. I będziemy się jeszcze więcej starać. Panie burmistrzu, ale pan musi też jeszcze więcej się postarać i będzie fajnie. Oczywiście, pani Alinko, zapomniałem o pani, kochana moja, prawo do pani Aliny, żeby nie ona, to byśmy nic nie zrobili.
Pieniądze oczywiście to najważniejsze. Życzę wszystkim przede wszystkim yy, zdrówka, bo to zdrowie nam jest potrzebne i żeby nas wojna nie ogarnęła jak na Ukrainie. Dziękuję.
Po głębokiej analizie, e, zwłaszcza naszych możliwości finansowych, została przedłożony, został przedłożony Państwu projekt uchwały, który przewiduje dietę dla radnego, e, który jest sołtysem w sołectwie do pięciuset mieszkańców w wysokości czterystu złotych miesięcznie. Przepraszam, radnego. Sołtysa. Dla sołtysa, który pełni funkcję sołtysa w sołectwie między pięćset a tysiąc mieszkańców czterysta siedemdziesiąt złotych miesięcznie, natomiast tam, gdzie jest mieszkańców powyżej tysiąca, w wysokości pięćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Te kwoty będą wypłacane kwartalnie do dziesiątego dnia następnego po zakończeniu kwartału, którego dotyczą.
Przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Więcborku z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie ustalenia diet dla sołtysów. Kto z pań, pani, kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem powyższej uchwały? Bardzo proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Głosowało czternastu radnych, za czternastu, przeciw zero, wstrzymujących się zero.
A teraz w naszym programie kilka zdań na temat przetargu na budowę boiska przy szkole podstawowej w Sypniewie. Przypomnijmy, że Więcbork otrzymał na ten cel pieniądze z Funduszu Inwestycji Strategicznych, a w Urzędzie Miejskim właśnie otwarte zostały oferty przetargowe.
Będzie to boisko wielofunkcyjne do gry zarówno w piłkę nożną, piłkę ręczną, siatkówkę, przygotowane linie również do tenisa oraz koszykówkę. Będzie również wyposażone w bieżnię na sześćdziesiąt metrów, bieżnię do skoku w dal. I to, co przyświecało też nam przy realizacji, założeniach do realizacji tej inwestycji, to budowę również widowni przy tym boisku.
A panie burmistrzu, nie ma pan obaw, że być może ta oferta jest no jednak zdecydowanie za niska w stosunku do kosztorysu, który przygotowaliście?
Myślę, że nie. Oczywiście zgodnie z procedurą prawa zamówień publicznych wystosowaliśmy odpowiednie pismo do oferenta, który złożył najlepszą ofertę w tym przetargu, aby wytłumaczył podstawy do tego, że złożył ofertę na taką, a nie inną wartość. I z tego, co rozmawialiśmy, jesteśmy w kontakcie z tym oferentem. Mówił, że, że tu nie ma żadnego problemu, złoży wyjaśnienia stosowne, które umożliwią nam pozytywne rozstrzygnięcie tego przetargu i w niedługim czasie podpisanie umowy. Wpłynęło pięć ofert na to zadanie. Najniższą ofertę złożyła firma Elsik z Żukowa na kwotę niespełna dziewięćset dwadzieścia tysięcy złotych. My jako gmina mieliśmy przewidziane na ten cel milion czterysta tysięcy złotych. To, co jest dla nas również kluczowe i tym zielonym światłem do realizacji tej inwestycji, jest Otrzymanie dofinansowania z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych.
W Więcborku trwają negocjacje dotyczące przekazania nowej harcówki na rzecz więcborskiego szczepu drużyn. Przypomnijmy, że do tej pory harcerze korzystali z uprzejmości Kurkowego Bractwa Strzeleckiego. Teraz okazuje się, że odpowiednio skonstruowana umowa użyczenia pozwoli harcerzom na pozyskiwanie zewnętrznego dofinansowania.
I myślę, że wypracowaliśmy konsensus dotyczący użytkowania tej nieruchomości położonej w Lasku Miejskim, której właścicielem jest gmina Więcbork. Mam nadzieję, że już w niedalekiej przyszłości zostaną podpisane odpowiednie umowy. Tak jak już wcześniej Państwa informowałem, Związek Harcerstwa Polskiego jest zainteresowany tą nieruchomością, żeby, żeby być głównym najemcą, ponieważ chcą zainwestować w tą nieruchomość, a wiadomo, że muszą mieć podstawy prawne do dysponowania tą nieruchomością, aby móc aplikować o środki zewnętrzne. A jak rozwija się harcerstwo na terenie gminy Więcbork? Myślę, że wszyscy, tak jak tutaj jesteśmy, znakomicie, w znakomitej większości wiemy. Rzeczywiście w tej chwili harcerzy na terenie gminy Więcbork, szczep, który jest na terenie naszej gminy, liczy około stu czterdziestu członków. Myślę, że należy się z tego cieszyć, ponieważ na przestrzeni tych kilku lat, gdzie była obawa, że wiadomo, na początku takie pospolite ruszenie, później tych harcerzy będzie znacznie mniej. Na szczęście ta liczba jest w miarę stała, nawet można powiedzieć, że liczba ta wzrasta i dlatego myślę, że obopólną korzyść odniesiemy, jeżeli harcerze w Więcborku będą posiadać, będą posiadać tytuł prawny do tak zwanej harcówki.
I na koniec najważniejsze fragmenty z dwóch uroczystości. Pierwsza to nagroda starosty sępoleńskiego dla firmy S B N z Runowa Krajeńskiego. Druga to wiec Solidarności z Ukrainą, który dokładnie w miesiąc od wybuchu wojny zorganizowano na prośbę konsula honorowego w Bydgoszczy. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych programach na antenie telewizji regionalnej Krajna T V.
Ale myślę, że warto wspomnieć o tym, że przedsiębiorstwo, które dzisiaj otrzymuje nagrodę na ręce pana prezesa i pani dyrektor, to jest przedsiębiorstwo, które podobnie jak wcześniej nagrodzone zarówno Bemix, Gabi Bis, jak również Ronet, są to przedsiębiorstwa, które nie tylko skupiają się na swojej działalności zawodowej, ale nie są obojętne na potrzeby lokalnej społeczności, zawsze odpowiadają, jeżeli jest takie zapotrzebowanie, zawsze bardzo dobrze układa się współpraca z samorządem gminnym i myślę, że to są Te rzeczy, które dzisiaj tutaj nie zostały przedstawione, ale o których należy powiedzieć, bo myślę, że wspólne działanie zarówno przedsiębiorców, samorządu, jak również mieszkańców prowadzi do takich sukcesów, o których tutaj mówiliśmy. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję i życzę wielu sukcesów w nadchodzących latach i jak najlepsze życzenia zarówno dla Państwa, dla Waszych pracowników i ich rodzin. Dziękuję bardzo. Nasza solidarność i chęć niesienia pomocy jest niespotykana na skalę światową. Cały świat przeciera oczy ze zdziwienia, jak my, Polacy, potrafimy się zorganizować i nieść pomoc zarówno dla walczących w Ukrainie, jak również przybyłym do naszego kraju obywatelom Ukrainy. I w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim firmom, organizacjom, instytucjom, stowarzyszeniom, szkołom. Dziękuję za wielkie serce okazane przez mieszkańców gminy Więcbork potrzebującym. Wśród nas na placu Jana Pawła drugiego są również obywatele Ukrainy, dzieci i młodzież, które już uczęszczają do naszych szkół. Witam Was bardzo serdecznie w Więcborku. Czujcie się tu dobrze i bezpiecznie. Jesteśmy z Wami. Droga młodzieży, uczniowie szkół, dziękuję Wam za ciepłe i serdeczne przyjęcie koleżanek i kolegów z Ukrainy. Udowadniacie, że jesteśmy narodem gościnnym i w niesieniu dobra nie przeszkadza nam nawet bariera językowa.
Płonące serca, choć dookoła sroga zima, zmarznięte usta, okrzyk wolności się zaczyna. Co dziś powstało, niech żyje wiecznie i nie zginie. Ty nie stój obok i podaj rękę Ukrainie. Że nie wmerła, nie wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła, nie wmerła Ukraina.